Bacząc dziś, będąc jeszcze młodym, zanim zacząłem podróżować, szukałem jawnie mądrości w modlitwie. U bram świątyni prosiłem o nią i aż do końca szukać jej będę. W jej rozkwicie jakby dojrzewającego winogrona. Serce me nią się rozradowało. Noga moja wstąpiła na prostą drogę, od młodości mojej idę jej śladami. Ketabaria, het mashakarem nare. Horem naria mashakaram narashi. Horem namara shakaram naram narashidia. Kerem namara shakaram narashi. Kerem naria manam nashan kerem narashi. Kerem naria manam nashan kerem nashan kerem nashi. Kerem naria manam nashan kerem nashan kerem nashan kerem nashan. Haram nashan kerem nashan kerem nashan kerem nashan kerem nashan. Kerem naria manam nashan. Krzyżu święty nade wszystko, drzewo przynajszlachetniejsze, w żadnym lesie takie nie jest, jedno na którym sam Bóg jest. Słodkie drzewo, słodkie gwoździe, rozkoszny owoc nosiło. Modlitwa we wszystkich potrzebach. Najukochańsza Matko Kalwaryjskiego Sanktuarium, Pani Ty nasza, największa po Bogu pociecho, z głęboką pokorą i dziecięcą ufnością zbliżam się do Ciebie i błagam, żebyś nam wyjednał u swego Syna miłosierdzie za nasze grzechy i skuteczną pomoc w naszych potrzebach. W tym miejscu przez Ciebie wybranym tak wiele razy pomagałaś ludziom cierpiącym, smutnym i nieszczęśliwym. Dlatego my ufamy, że nas nie opuścisz w naszych zmartwieniach, ale jako Matka najlepsza weźmiesz nas w swoją opiekę teraz i przy śmierci. Amen. Matka Boża jest pełna łaski. Jest pneumatofora, rodząca Ducha Świętego, niosąca Ducha Świętego, pneumatofora. Tak jak ptaki mają kości pneumatyczne, czyli pełne powietrza, pełne wiatru, pełne ducha. Tak pneuma, Ruach, Adonai, Jahwe, Emanuel, Bóg z nami, Jezus. To wszystko imienia tego samego Boga.
Jest nas wielu na świecie. Każdy z nas ma swoje powołanie. Realizujemy się w różny sposób. Kisheta bare, remeshe keremenaria, menarashe keremenaria shei. Kera Maria menamnar shankar menamnar shankar menamnar shei. Hore Maria menamnar shankar menamnar shankar menamnar shankar menamnar shankar menamnar shei. Kera Maria menamnar shankar menamnar shankar menamnar shankar menamnar shankar menamnar shei. Hare Maria menamnar shankar menamnar shankar menamnar shankar menamnar shei. Kera Maria menamnar shankar menamnar shankar menamnar. Anioł Pański zwiastował Pannie Marii i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. To ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, de votre sein, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. A Słowo ciałem się stało, zamieszkuje między nami. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ojcze, mocą Twojego imienia uwielbiam Cię i kocham Cię czule. Ojcze, mocą Twojego imienia Jahwe, uwielbiam Cię i kocham Cię czule. Ojcze, mocą Twojego imienia Jahwe, uwielbiam Cię i kocham Cię czule. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie dopuszczaj, abyśmy byli kuszeni ponad miarę, ale nas zbaw od złego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie dopuszczaj, abyśmy ulegali pokusom, ale nas zbaw od złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie dopuszczaj, byśmy ulegli pokusom, lecz zbaw nas od złego. Amen. Ki Tabepaja petemeke keme kerepeteshtei pa pinabaha perekio kimashata ishei horiasho keresheni keremeshan mashatati tai kernia kinamahai maramati tabayako ko Kira kerio kerereshe kere meresh kereshe orieshe kereshe keria kerieshe keriashe hur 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 shia ko kira kashin kermenehei huremashin latin kei kei kere kerieshe kei horo hoshiri hashata rehetere hirameshvai meheretei kishabai bereshe kinekei. To w dużym skrócie kocham was, moje dzieci. Kerabaria manasharia manashe, Koramana mashantara manasharia mananei, Koramana masharia keramanasharamnei, Koramana uwielbiam Cię, Boże. Keramaria manashantara manashe, Koramana Maryja Wszechpośredniczka łask. Kishata Baria manarashamanei. Kire shara manara shara manara shei, hore mana shanta mana shemana kere shankara manai, hore mana shei. Kere Maria shek, hore bare shekeria manara shekere manaria shei, kere Maria mana shankara manaria shekere mana shei, horia shekere manaresh, mahatara manakesh, kere Maria mana masha kere manara shei, kere Maria mana shekere manara shei, kere Maria mana mara shekere manaria mana shei, hore manaria mana mash mahatara yakat kere mana shikebara hai, hore manaria shekere mana shei, Maremna shekere mana shekere mana shiria dara kere shekere mana hai, hore mana mana shekere mana shiria mana shekere mana hore mana masha Maria mana hataria mana kesh, kere manaria mana shekere mana shiria, hore manaria mana shekere mana hore mana shankara mana.
Bądź uwielbiony Boże, ponad niebo, ponad całą ziemię. Chwała Tobie, cześć i moc i uwielbienie. Władza i królestwo, i panowanie, i moc, i potęga. Duchu ogniu, duchu żarze, duchu wichrze i pożarze, przyjdź, Duchu Święty. Duchu ogniu, duchu żarze, duchu wichrze i pożarze, przyjdź, Duchu Święty. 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 Krema Jeszek. Kreberemena Kore, Kish, Abata, Machat. Horemena Petakeya Pesha Peketa Shikare Hatasha Meni Hatayasha. Horema Shetari Yaker Keremena She. Hirabash Mahataria Menarakesh. Keremaria Menashe. Mam wrażenie, że teraz Bóg uzdrawia Ciebie, córko Eufonio, siostro, córko Boga, oblubieńcu Ducha Świętego. Kisz Abacheterim nasze. Siostra Eufonia jest uzdrowiona z raka piersi. Kera Maria Menashe, Kera Maria. Maria Menashe, Kera Menashe, Keria. Kera Menashe, Kera Menashe. Kera Maria Menashe, Kera Maria She. Kera Menashe, Keria Menashe, Taria Menakesh. Kera Maria Menashe, Kera Maria She. Kera Maria Menashe, Kera Maria She. Kera Menashe. Siostra Eufonio, podziękuj Bogu. Złóż świadectwo. Napisz na naszym kanale o Twoim uzdrowieniu. Połóż rękę na miejsce, które jest chore, na sercu, a drugą rękę wznieś do góry. Ki Orejo Keshetabanai mania Horemania Sheriake Kariaria Shere Karama Shantaria Meneke Karamina Shantare Karame Horiamana Shankara Menariashe Horiamana Shankariamana Sharia Kiraman Mariamana Shankara Menashe Hare Mariamana Shankara Mari Miriam Yeshua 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 Miriam Yeshua Alleluja Alleluja Alleluja. Kereberi Meneszy Metebej Tepariapak Hatamash Horek Kedashi Katahai Keremenechesz Tapaket Tapakaya Taka Hitakai Tikapaya Hataya Ketekaya Kashiketakai Ketabaya Shetamahitaya Kashikekia Karashi Keremeshi Kereme Mereshe Keriyamnashe Keremnashe Keremenei Horemneshe Keremeneriashe Rikeshata Patei Horemeneriamnashe Keremeneriashe Keremeneri Horemeneriamnashe Keremenashe Keremenashe Horemeneriamnashe Keremeneriamnashe Keremenashe Horemeriamnashe Keremenei. Dziękuję, kochani, za wysłuchanie tej audycji. Mam nadzieję, że spotkamy się w lepszych czasach w domu Ojca, blisko Jego tronu. Ja bym chciał być pod nóżkiem Jego tronu. Pod nóżkiem Jego. Chciałbym być starty na proch. Zniszczony. Kisha tabaria ria Horio sheria kashama Korea hatatai tarabaya katai Kore ta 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 ya ta koryeshu Kitaramarama she yamashia Hore shankara maria manashe Harmani yamana shankara mneshi Horiamana sheria damakashankara mnariashe Karamana shantariamana shakaramne Horamana shi.